Konferencji. E, przeciwnicy Kolejarza Opole, Holistic Polska Rawicz, trener Henryk Piasek. E, zawodnik, e, jeden z najskuteczniejszych, Stanisław Mielniczuk, i ze strony Kolejarza Opole Paweł Miesiąc oraz e, trener Andrzej, przepraszam, Adam Giernalczyk. Bardzo proszę o zadawanie, może zanim pytania, to może poprosimy o podsumowanie meczu. Bardzo proszę, panie trenerze.
No powiem tak, że no przyjechaliśmy tu powalczyć. Co prawda w tym roku mamy taki troszkę ten zespół nie za mocny, nie, ale robimy wszystko, że i na co, na co nas stać, nie. Nie stać w tym roku nas <laughs> za dużo, widać po wynikach, ale mimo wszystko no, chcieliśmy się tu jakoś zaprezentować.
Dziękuję. Stanisław Mielniczuk, bardzo proszę.
E, tak jak trener powiedział, że przyjechali powalczyć tu. Niestety nie udało się, ale dobrze, że pojeździli. Na następny rok myślę, że przyjedziemy i powalczymy jeszcze. A co do mojego występu, to cóż, może być zadowolony, ale niestety pierwsze trzy biegi, gdzie udało się wygrać starty, to przegrałem po trasie, bo byli rywale moi szybsi. Nie jeździłem tu już dwa lata i było ciężko się dopasować i tor jest taki specyficzny i trochę nie, nie mogłem skupić się, jak tam jechać, gdzie wyjechać i no ale co do mojego wyniku, to jestem zadowolony, wszystko idzie w dobrą stronę.
Mhm. Dziękujemy bardzo. Paweł Miesiąc.
Adaś.
<laughs>
Paweł to Paweł.
Nie, Adaś ja podsumuję.
To bardzo proszę, Adam Giernalczyk.
No, z wyniku meczu jestem na pewno zadowolony, bo nie da się ukryć, że, że wynik mówi sam za siebie, chociaż nie odzwierciedla tak naprawdę walki na torze. Goście stawiali opór i to w niektórych biegach bardzo mocny. Bardzo mocno nam tutaj pomógł Robert Chmiel, który zrobił dwanaście punktów. Mieliśmy jedną wpadkę też niepotrzebną, no nie wiem, co ten Denis zapomniał, że jest <laughs> zegar dwóch minut, szkoda, bo, bo pewnie by jakieś oczko jeszcze więcej dorzucił. Ale generalnie jestem zadowolony, gościom dziękuję tutaj za, za, za podjętą walkę, a moim chłopakom za to, że no w końcu pojechali tak, jakbym sobie życzył cały sezon. No, szkoda, że to jest ostatni mecz w Opolu w tym sezonie ligowy, no ale udało się go wygrać. Myślę, że kibice są zadowoleni. Dziękuję jako drużyna również kibicom, sponsorom za to, że nas wspierali cały sezon. No i powalczymy jeszcze za tydzień w Rawiczu. Dziękuję, mam tyle.
Dziękuję. I Paweł Miesiąc, bardzo proszę.
Na pewno tu Adaś wszystko powiedział to, co trzeba było. E, jeśli chodzi o zwycięstwo, to bardzo się cieszymy z tego, no bo ostatni mecz i tutaj u siebie i, i pokazaliśmy, że, że Potrafimy jechać, walczyć i, i, i wiadomo, że drużyna, tak jak mówił tutaj trener, była osłabiona. My jechaliśmy w sumie w najmocniejszym naszym składzie i, i wygraliśmy dziś. Ja swój występ oceniam na plus. Miałem problemy po pierwszym biegu ze startami, gdzie mi się sprzęgło spaliło, a później zmieniłem, było lepiej, ale, ale się męczyłem dzisiaj, ale powalczyłem sobie i, i jestem z tego, cieszę się.
Dziękuję bardzo. Pytania, bardzo proszę. Okazja ostatnia w tym sezonie do zadawania pytań.
Ja mam może pytanie do...
No jeżeli, jeżeli nie ma, to bardzo dziękujemy.
No to nie mam pytania.
A bardzo proszę, proszę.
<laughs> Eee, trenerze, mówi się o tym, że nowe władze w Kolejarzu. Dalej będzie pan prowadził zespół, czy jeszcze nie wiadomo, nie było rozmów?
Umowa kończy mi się z ostatnim dniem września, także zobaczymy, co będzie czas pokaże.
Dziękujemy w takim razie, to wszystko.